Kiedy ja byłem dziecko, każdy dzień codziennie mówiłem, Konga jest naprawdę raju. Wszystko było. U nas wojna trwała dużo czasu. Teraz sytuacja jest trudna. Trudna dla dzieci. Pamiętam, kiedy byłem na Europę, na lipca, sytuacja jest trudna. Edukacja u nas jest bardzo, bardzo podupadła. Tak. Ale mamy nadzieję, jaka ksiądz naprawdę, mamy nadzieję, prosił na cały świat po pierwsze pokoju. Pokój. Modlimy się za pokój. Bardzo dziękuję za waszą pomoc materialną. Mój język jest trudny, <laughs> padre.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał.
Nie ma tam pokoju. Wiele dzieci po to, żeby utrzymać, żeby pomóc rodzicom w utrzymaniu, musi pracować i doskonale wiemy, że ta praca, którą wykonują, jest podejmowana za wcześnie, że jest to praca zbyt ciężka, że jest to praca niebezpieczna, choćby praca w kopalniach. I co więcej, jest to praca, która niestety naznacza negatywnie dzieciństwo. Kongijskie dzieci muszą dorastać szybciej, czasem kosztem edukacji, kosztem swojego zdrowia. I dlatego tegoroczni kolędnicy misyjni o ich sytuacji chcą nam przypomnieć, na ich sytuację chcą nas uwrażliwić i zachęcić każdego do modlitwy w intencji kongijskich dzieci i do wsparcia ich materialnie.
Nagle aniołowie z nieba w bieli przyfrunęli, obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał.
W ubiegłym roku kolędnicy misyjni ze wszystkich diecezji przekazały na rzecz dzieci w Wietnamie Ponad 700 tysięcy złotych, dokładnie 751 252 zł i 35 groszy. I środki te przekazano na realizację 11 projektów w Wietnamie. I tak jak większość projektów papieskich, to są projekty edukacja, formacja chrześcijańska i ochrona życia. Również takie projekty będą realizowane w dwóch krajach, w Republice Konga i w Demokratycznej Republice Konga, gdzie na pomoc czeka 91 tysięcy dzieci. To są dzieci, które są objęte pomocą misjonarzy czy projektami prowadzonymi w diecezji.
Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, bo narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi.
Myślę, że to jest też dzieło Pana Boga. Tak się to rozrosło w parafii, że w tamtym roku było 16 grup, a w tej chwili mamy zapisanych, zgłoszonych 27 grup. Są to dzieci ze szkoły podstawowej, z gimnazjum, a do tego jeszcze są opiekuni dorośli, a więc animatorzy. I w szkole jest to tak zorganizowane, taki pomysł mieliśmy, że mamy zawsze katechezę w szkole, katechezę, na której dzieci poznają sytuację dzieci z kraju, na który kolędujemy, oglądamy filmy, prezentacje, zapoznajemy się z tym. Również potem zapoznajemy się po kolei, krok po kroku, jak ta akcja ma wyglądać. I cały adwent jest przeznaczony na przygotowanie do tej akcji.
Gdy byłam mała, kolędnicy przychodzili do mnie do domu i to mnie tak zachęciło, bo widziałam, że oni się bardzo fajnie bawią, bardzo im się to podoba. I ja, jak byłam trochę starsza i siostra Elżbieta, która już odeszła z naszej parafii, zaproponowała nam to, to ja z koleżankami zgłosiłyśmy się i wtedy miałam 7 lat i po raz pierwszy byłam bardzo przestraszona, ale byli animatorzy i jakoś tak już się nie bałam. W tamtym roku zebraliśmy 9 tysięcy złotych i jest to 1/3 kwoty zebranej przez archidiecezję lubelską.
Chciałabym wszystkim przekazać, że jeżeli my im nie pomożemy, to one nie będą miały co jeść, co pić, nie będą miały zabawek, ubrań, nie będą mogły jak się wychować, nie będą mogły jak się kształcić. To jest mały datek, a bardzo cieszy.
Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask.